Siemano, witam was na łącznym pokazaniu, jak zrobić, że aby zdobyć pelerynkę. Dokładnie taką pelerynkę. I co? No i zaczynamy, no to nie ma co przedłużać. Na samym początku jest pierwszy dzień. Tutaj już wszystkie są zrobione, więc tego wszystkie trzeba zrobić, aby zdobyć i odwiedź wszystkie cztery oddziały biura. Czyli yy, klikacie tu i po prostu wchodzicie na każdy jeden poziom, który tu jest i macie zaliczone. Po prostu to jest tak proste. Następne zadanie. Problemy z otwieraniem tego. Wystrzel wszystkie działa konfetti. A więc yy, na lobby było jedno, pamiętam. Jest tutaj. Klikacie, cyk, wystrzeli, wystrzelone i macie zrobione. Yy, jedno, jeden ten i wchodzicie po kolei. No, najlepiej po kolei, żeby się nie myliło. Jesteśmy na pierwszym i konfetti jest tu. A więc trzeba zrobić mikroparkour, tak naprawdę. I wystrzeliwujemy. Cyk. I mamy kolejne. Jest i kolejne piętro. Aby zrobić, wystrzelić, po prostu wskoczyć tutaj, cyk, wystrzeliwujemy i kolejny, i idziemy na kolejny, kolejne piętro. Tutaj, na tym piętrze, po prostu tutaj jest jedno i tutaj jest drugie działo. I to tyle. Na tym piętrze idziemy na kolejne. Na tym piętrze to jest troszeczkę trudniejsze, bo trzeba przejść tutaj i przejść cały tutaj tor, aby zdobyć, aby, aby wystrzelić te działa. Więc szybko sobie to przejdę. Ok, ja już tutaj jestem praktycznie. W sumie już jestem. I te y, armaty są tutaj. Jedna jest tutaj, druga jest po prostu po drugiej stronie i powinno wam się zaliczyć. Dzień trzeci. Zdobądź x monet w ciągu jednego dnia. I to też jest w miarę proste zadanie. To jest chyba albo cztery tysiące trzeba zebrać, albo ilość, jakąś tam ilość y, tych monet, co tutaj są. Najłatwiej jest tutaj po prostu zbierać, przejść parę razy i powinno wam się zaliczyć też. Także no nie będę tego pokazywał, bo i tak mi już nie zaliczy, bo już mam, więc...
Lecimy po prostu dalej. Najlepiej też kupić sobie boosty u wieśniaka na lobby. Rozpraw się z piętnastoma błędami, nosząc kapelusz de- dewelopera. I więc idziemy na poczekalnię i tutaj podchodzimy do tego wieśniaka. Tutaj się też kupuje właśnie te boosty. Tu powinno wam pokazać, nie wiem, czy to będzie, nie będzie niestety, ale powinno wam się pokazać taki kapelusz. Kupujecie go za ileś tam monet. Idziecie tutaj na żółtym piętrze, podchodzicie tutaj do tej babki. Oczywiście musicie mieć założony ten kapelusz i klikacie start. I niszczycie tutaj te robaki. Proste i bardzo przyjemne. Ok, kolejne zadanie. Będzie chyba ostatnie, tak? Tak, ostatnie, czyli tutaj. Ukończ wszystkie trzy poziomy skoczni, nosząc fartuch laboratoryjny. A więc z powrotem idziemy na poczekalnię. Podchodzimy do wieśniaka. Tutaj na przykład i kupujemy po prostu fartuch. Jak kupimy fartuch, to nie to. Jak kupimy fartuch, idziemy na zielony, zielonym piętrze. Jak już jesteśmy, musimy mieć założony ten fartuch i po prostu każdy jeden poziom przechodzimy. Cyk, jedno, drugie, trzecie. Szybko to ukończę, żeby było, <laughs> żeby... Znaczy, no ja to mam i tak już ukończone, więc mi tego nie pokażę niestety. No ale tak się po prostu to robi. Jeżeli chodzi o tutaj te tutaj zadania, ja mam je wszystkie wykonane, ale wydaje mi się, że nie trzeba ich wszystkich wykonywać, więc wystarczy chyba te dniowe zrobić i się będzie miało. Co miałem powiedzieć? <laughs> I powinniście od razu mieć też na Javie to, tą pelerynkę, więc bardzo fajnie. Wydaje mi się, że się opłaca zdobyć tę pelerynkę, bo jest jedna z lepszych, jedną z lepszych, więc yy, polecam, polecam, jeżeli chodzi o to. Ale zrobiłem wszystkie zadania dniowe. Po, po wyjściu i wejściu do gry powinniście już mieć tę pelerynkę, więc yy, zachęcam. Ja się z wami żegnam i hejka.